Siemanko wszyscy, prosto z Hawkena, z trybu Deathmatchu i oczywiście tak jak łatwo się możecie domyślić, jestem w Uptownie. No i używam swojego standardowego mecha. Czemu? Prawdopodobnie myślicie, że to już jest nudne i tak dalej, no ale powiem wam szczerze, że ja się do niego przyzwyczaiłem i po prostu no lubię go. Nie jest tak, że po prostu nie mam ochoty wydawać pieniędzy na nowe mechy, ale po prostu no lubię go. Faktem ma najbardziej podstawowe umiejętności i tak dalej, ale no fajnie mi się w nim lata, wszystko w odpowiednim momencie wiem, kiedy używać moich tych zdolności. Oh, so much own! Yes! Dobra, przeciwników niestety tam nie ma, no ale to tam ten. No, gra jest sama w sobie świetna, plus tego, jeżeli się dobrze przyzwyczaiłem, ja już się bardzo przyzwyczaiłem używania mojego nowego, mojego meszka, więc nie ma co tam narzekać na to, że cały czas można widzieć jego i że on jest nadal taki średniej klasy, nie tam, że jest już OP czy coś w tym stylu, czy że po prostu ma nową ten. No, dobre jest tutaj to w tym wszystkim, że po prostu zbieram do niego to, co się tylko da, żeby po prostu zrobić z niego maszynę do mordowania. I to jest fajne, bo zaczynając od najlepszego sprzętu byłoby już po prostu nudno i nie byłoby co do roboty, a tak sobie biegam z nim, strzelam do wszystkich przeciwników, co się da, ojej, ojej. Tak bardzo nie, tak bardzo potrzebuję ucieczki. Tak bardzo uciekam. Wow, powoli, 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 powoli. Jestem na ziemi, dobra. Regeneracja. No. Tak dziko nim już, no nawet można zauważyć, że tak dziko już w to gram, że już praktycznie mam 8 mamy 8 punktów na dwa przeciwnika i pewnie pewna część z tego jeszcze jest moja. No ale nie będę chwalił dnia przed zachodem słońca, bo czasami się skończy na tym, że będę znowu, że będę najgorszym z graczy tutaj, więc to są dopiero pierwsze minuty, a wsparcie. Sunday, Sunday, Sunday? Przecież to nie jest... Przecież to jest wtorek, a nie niedziela. Co?
No chyba, że na tym serwerze są 2 dni do tyłu. Oj, tak bardzo ich, dużo ich. Weapon overheated, przeciwnicy. O nie. 25 poziom. Poziom, na którym zmierzam swoim mechem. Oj, chyba się nie udało zabijać moich towarzyszy. O, co za szkoda, tak bardzo mi z ciebie szkoda. No, ale to tam. Jest tak. Teraz nie pamiętam, w którą. A, tutaj byli. Aha. Mam cię! Dorwę cię! Dostałem w tył, ale nie wiem nawet kogo. On gdzieś tu musi być. Chciało się, co nie? Co nie? Chciałoby się być fajnym, ale nie da się zawsze być fajnym. O! Medyk. Jeżeli odetnę im medyka, jesteśmy o połowę do przodu. Force Shielda. Kto wyładował Force Shielda przeciwko głupiemu mechowi defensywnemu? Muszę zebrać trochę energii. O matko. Tak bardzo mało energii. Może coś. Ej, i jednak nie. Jednak nie. Jednak właściwie to skąd on do mnie strzelił? To jest moje pytanie. O, oni mają mecha leczącego, więc faktycznie może to się trochę już zacząć powoli obracać w nie naszą korzyść. Ponieważ zaczną używać go częściej, to będą. Moja rakieta was dorwie! Plus tego jeszcze oni używają tego. No, rzucę sobie tu. Granata. Boom, szakalaka. Oj! What? Pierwszy poziom. Aha, nie, bo to już jest wykupiony nowy pierwszy poziom. Eliminated. 80 punktów dostałem za to, że dołączyłem się do wyeliminowania przeciwnika. Wow, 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 powoli. Powoli. A, tu. Tutaj polecimy. Aha. 10 minut zostało do końca. To jest właśnie dobre, że tutaj jest zawsze mecz jest po 15 minut. I nie więcej, nie krócej, ale oczywiście może być krócej pod warunkiem, że czasami któraś z drużyn zyska skora w wysokości 50 punktów. No my praktycznie jesteśmy już w połowie tej skali, bo mamy 23, przeciwnicy tylko 8. W sumie no 8 z tego, że po prostu mnie dwa razy dorwali, no. To trzeba przyznać. Ale zaraz. Uciekli. Tylko gdzie oni mogli uciec? Zaraz zobaczymy. Aha. Aha.
Wysłałem rakietę, ale prawdopodobnie ona nic nie da. Tutaj. Tędy jest dość dobra droga, żeby się dostać do nich. Ale trzeba uważać, bo czasami się okaże, że oni wszyscy siedzą tam, gdzie ja bym nie chciał, żeby siedzieli. Czyli po prostu przed moją twarzą. Dobra. Muszę trochę mniej używać tego boosta, bo faktycznie mogą mnie... Aha, mojego już towarzysza zaczynają dość mocno tnąć. Tylko gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Któryś z moich towarzyszy potrzebuje pomocy, no ale... Zaraz, no gdzie oni są? Uciekają? No bez przesady, no chyba nie mają taktyki uciekania. Cały zespół postanowił zacząć uciekać, żeby nas po prostu zwabić gdzieś albo coś w tym stylu. Ha. Gdzie oni są? Aha, dobra, to już wiem, gdzie są. Oj, kiepsko z tym nakierowaniem. <laughs> Takie było widać, takie ewidentnie spowolnienie, mimo że cały czas naciskałem. I chodź tu. Zaraz zatańczymy. Haha. Jestem wieżyczką. No, dobra, byłem na wieży. Okej. Przeciwnik gdzieś tu musi być. Zlokalizowany? Nie. No gdzie oni są? Kurza twarz. Tu jest wieża. Tu jest ten, tu jest to, tu jest tamto. Tutaj jest ściana, z którą nic nie mogę zrobić. Tu jest podjazd. Och, wyobrażam sobie, jakby tutaj można było przybijać ściany. Tak kiedyś gdzieś na necie był pokazanie, jak to tam technologiczne na tym, za pomocą właśnie Hawkena. O, tak bardzo mi się paliwo skończyło w nieodpowiednim momencie. Boom! Na, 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 na. No, akurat ten nie jest mój, no ale jego energia na pewno będzie trochę moja. Hola. Tak jest. No, no. Co się stało? Co się stało się?
A, no dali. Kurka, gdzieś mi zwiał jeden z nich. Miał bardzo, bardzo mało życia. No, wybacz, chłopie, ale prawdopodobnie byś robił to samo, co ja robię teraz. Widziałem cię. Nadal cię widzę. Co za ślepy człowiek. Przelatywał koło przeciwnika, nie? Wysadźcie go, wysadźcie go. No, dziękuję. Overheatach chrzanić, bo to się zawsze da wyleczyć. Uuu, asysta po raz trzeci odblokowana. Ja się leczę. Nie wiem jak wy, ale ja się leczę, bo czasami się to może skończyć niewesoło. Mamy faktem, no grubo, grubo różnicę mamy, bo mamy aż 23 punkty różnicy pomiędzy przeciwnikami. Ale widzę, że niektórzy z nich to mają dość mocną wprawę w tą grę. Oj, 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 overheat. Za często i za szybko. Ach, uciekł. Dorwę cię. Oj, oj. Nie, jednak cię nie dorwę. Oj, nie, nie, jeden strzał, jeden strzał zabraknął, żeby go załatwić. Ach. Z jednej strony ma ten działo do naprawy i z drugiej, a natomiast z drugiej strony ma działko do strzelania. O, nie ta ściana. <laughs> Tutaj coś się mianuje. Co to jest za pole siłowe? Ktoś używa radaru. A. Rrr. Łe, no. O, o, o. O, o, o. Tak bardzo facet do nas strzela. Ja się coveruję. Może... No, dobry ruch, żeby po prostu sobie wyleczyć sprawę. Co jak co, ale jednak zdobycie tutaj wszystkich 50 punktów, żeby wygrać mecz od razu, to nie jest taka hop siup zabawa. Przeciwnicy są hardzi do pokonania, ciężcy do zlokalizowania i każdy oczywiście mech ma swoje punkty. Wow! Tak bardzo nie, tak bardzo chyba źle wylądowałem. Tak bardzo nie zauważyłem na radarze.
50 punktów prawie życia mi zostało. Jeden strzał i po mnie. Autentycznie, oj, oj. Jeszcze przeciwnicy z tyłu. Nie dam się, nie padnę. Nie padnę bez żadnego, bez któregoś z was. Haha! Dwóch! <laughs> Powiedziałem, jeżeli nie pójdę bez żadnego z was, a załatwiłem dwóch. Taki ze mnie, kurde, kodzok. <laughs> Prawdopodobnie lepiej będzie się wyleczyć, tak czy siak. Ale... Oj, jaram się i jaram jak latarnia w ciemną noc. Jeszcze czterech przeciwników, mamy 2 minuty, może nam się uda, może nam się nie uda tego załatwić metodą załatwienia przeciwników. Ale oj nie, jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, nie. Ech. Szlak, akurat musiał mnie zajść od tyłu. A ja niestety byłem schowany z przodu przed tym, za osłoną i niestety nie dałem rady sobie uciec. Nawet nie dałem sobie sam drogi ucieczki. Więc trochę skopałem sprawę. Bo mogłem się ustawić właśnie tyłem do niego, przodem do niego. A jeszcze jeden przeciwnik. Jeszcze jeden przeciwnik i będziemy mieli skora. Czyli innymi słowy zwycięstwo meczu. Oni mają 27. No, może to nie jest tak ten już no wiecie, po prostu nie mogę po prostu mówić, że zaraz po tym jak załatwimy któregoś z przeciwników, to od razu wygramy mecz, bo czasami może i tak nie być, no ale jednak jest. Okej. To był kolejny odcinek z Hawkena. Ja widzę się z wami w kolejnym odcinku, więc na razie do zobaczenia i cześć. Asyst. Najwięcej mam na trzecim poziomie. Licz. Jestem na 2 punkty mi zabrakły. No dobra, okej, to na razie. Bye bye.